Ziemią, ziemią Jakby taki pokój, nie jakby to nazwać, zakrystię Chyba tutaj przesiedywali Ci szamani Ach, tak. Przypominam sobie To było, to było w tym jakbyśmy byliśmy w tych podziemiach To wszystko się ciągnie Jakby to była jakaś jedna wielka świątynia Co ty tu robisz? Nie ma czasu na wyjaśnienia za mną. Dalej. Thanks. コロ、パミンタイ。 Wrócę po Ciebie. Nie wiem jak, nie wiem co tam się z tą teraz dzieje, ale wrócę po Ciebie. Ciemno się zrobiło. Straciłem poczucie czasu. No cóż, widzę jakąś ścieżkę, no podążę ją. Jakieś... Łódki, to wszystko jakieś zniszczone. Hmm. Bo nie, wygląda na to, że... Pochodnie nadal się panom, czyli ktoś to nadal odwiedza, albo. Nie no, dajmy na to, że ktoś to nadal odwiedza. To. to jest cmentarz z jakimiś nagrobkami? He? Tutaj. tutaj nic nie ma. Na tych tabliczkach jakaś kapliczka. O! Wysknięte drzewa. Coś tu jest nie tak. Biklan Kraft Linkrat. Przypominam sobie to właśnie było w tych świątyniach wtedy. To są, to są ci szamani. Oni co, Oni nie żyją? Linkrat, Haner... To, to się działo... Oni umarli gdzieś około 100 lat temu. To jest... To jest strasznie dziwne. Ech. Może? Krzyż? Znowu Krzyż. wszystko... Wszystko się jakoś dziwnie łączy, tak? On, oni wszyscy zginęli, ale kto ich pochował, skoro zginęli? Było tu więcej ludzi? Dziwne, strasznie. Co robi? A, jakieś pusty nagrobki! Nie dla mnie! Szybko! Muszę się i ta kapliczka to a, a, a. Moja głowa no stop mnie tapia! Przestało Czyli tu w miarę bezpieczny. Nyinga? Tak. Tak, pamiętam. to była, była skrzynka obok Sandera w, w tych podziemiach. Tam, gdzie teraz Kolo został zamknięty. To jest jego nagrobek? Coś tu jest nie tak. Wow! Tu nikogo nie ma, on jest otwarty. Coś tu jest nie tak. Wszystko wydaje się takie Innym, mój głowie, mój głos. Wszystko jest jakieś. nieważne, co tutaj mamy. Jakiś list? Kolejny, zresztą. I mieć. Nie do obrony. Przeczytam ten list. To wszystko to są jakieś stare zapiski. Nie dam rady tego czytać. musiałbym znaleźć jakąś księgę, która pomoże mi w jakiś sposób to odczytać Mam nadzieję, że nic tutaj nie ma Widzę go, tam stoi Nie wiem kto to, ale... Widać, że nie chce żebym tutaj był No dobra Tam ty nie wrócę, zostaje mi tylko jedna droga Dobra, to jest tutaj, to jest tutaj. To jest tutaj. ゼロにも。<スクッ> Pamiętam. powiem, z tego wozu spadł. Wyskakując. O! To... się fatalnie. Znakiem z kraju lasu. Ten cmentarz. On coś w sobie ma. Myślę, że te zapiski będą naprawdę ważne. Gdzie ja mam się teraz... E? Pochodnia. I ja chyba jej naprawdę... Inpośla. Na pewno jej tutaj nie kładłem Coś... coś... ktoś musiał być tutaj przede mną. No, cóż, chodźmy. Tędy, jeżeli pochodnia wskazuje nam tą drogę. Kolejna pochodnia. Dobrze. O, i widzę następną. Chyba tam tamtędy trzeba... Jest i kolejna. To wszystko. Ktoś tu musiał być, ale nie jestem pewien kto. Wejdźmy i zobaczmy. Naprawdę. Jakiś domek? Czyżby ktoś tutaj był, kto, kto może mi pomóc? Jest tu strasznie wysoko. Chyba nie uda mi się tędy zejść. To jest jakiś klif. Ale, ten cliff mógłby posłużyć mi jako wyskocznia w tej wody. Muszę dostać się do tamtego domku, bo może to być naprawdę wielka... Wielka pomoc, informacja dla mnie. Tak, tak, myślę, że to będzie dobra droga i zajdę po prostu tam i zobaczę jak to tam wygląda. No stop, słyszę w głowie jakieś dziwne echo, tak jakby ten mój... Strasznie to denerwuje. Nie wiem, jak to nawet pisać, To w pewnym sensie boli, nawet. Ach, ale nie mogę tego powstrzymać. No, mam jakieś. Jakieś bóle głowy. czymś musi być spowodowane. Możliwe, że w tym domu znajdę coś, co pomoże mi. Pomoże mi to. To zrozumieć. Ale. Ale to jest strasznie wysoko. Ja. To jest bardzo. Duża informacja, ja muszę spróbować. Będzie to będzie sprawdzenie samego siebie. Dałem radę. Naprawdę to było wysoko. Teraz zostaje mi tylko dotrzeć do domku i zobaczyć co tam jest. Mam nadzieję, że znajdę wiele informacji na temat Ola, bo znowu się z nim rozstałem i teraz uda mi się z nim znowu zobaczyć, co się rozdziela. Na pewno on by znał na to odpowiedź, ale teraz to jest nieważne. Spróbujmy tam się dostać. Bo... Wygląda to na jakiś pomost. Czy to był jakiś rybak? Czy... Normalny, drwal, człowiek, no trzeba znaleźć coś ścięte. No, może nikogo tutaj nie ma. Halo, jest tu kto? Hej, słyszy mnie ktoś? No, chyba nikogo tutaj nie ma. No. Dobrze, wejdźmy tu. nas na zwykły dom z wieloma księgami w tej skrzyni. W skrzyni znajduje się kilka ryb. Jakiś list. Hm, przeczytajmy go. Kiedyś pisałem pamiętnik, ale już straciłem rachubę czasu. Z dnia na dzień jest coraz gorzej. Po odwiedzeniu tego cmentarza, który powstawał z chwili na chwilę, czuję się okropnie. Myślę, że niewiele mi zostało. Moje ostatnie zapiski w piwnicy z myślą, że kiedyś może jeszcze komuś się przydadzą. Mówił coś o pi pisał, coś o piwnicy. Pewnie chodzi o tą otwartą. Czy ktoś tu wcześniej był, że ona jest otwarta? Czy ten człowiek nawet nie zdążył. Nie zdążył zamknąć tej piwnicy? Zobaczmy Piesek ma jeszcze węgiel, jakby to Musiał się stąd spiesznie wydostać No to zajrzyjmy do niego, może znajdę coś tam, co pomoże mi zrozumieć to wszystko Bo jak na razie to się rodzą coraz większe zagadki, a Dobrze, zajdźmy tam Oglądam tą małą piwniczkę z listem Tak, to chyba list No dobrze, no to Przeczytajmy go to jest mój ostatni wpis. O, ten kto to czyta i odwiedził stare cmentarzysko lub inne relikty od tej <laughs> musi uważać. Ukryje klucz w tym liście. Otwiera on skrzynię. O, Znajdziesz tę mapę, która zaprowadzi cię do miejsca, w którym. O, możliwe, że uda ci się zdjąć klątwę. Na mnie już za późno. Powodzenia. Ok. To znaczy, że. Ten człowiek, który tutaj mieszkał, miał tak samo mało czasu. Miał to samo, co ja i. To nie jest. To nie jest dobre. Czyli, że ja jestem. Opętany? To. To coś dziwnego. I. Mam niewiele czasu. Pisało, że w tej skrzyni jest mapa. I klucz mam. Tutaj, tak, okej. Okay. Dobra. Tak, jest i mapa. Sprawdźmy ją do tego są i pochodnie. I dwa diamenty. Nie wiem do czego przydadzą mi się diamenty, ale pochodnia na pewno. pochodnia mapa na pewno mi się przyda. Sprawdźmy ją. Tak to jest mapa, ona prowadzi gdzieś i tam będziemy musieli się udać. No dobrze, myślę, że... Co? Ktoś puka?